I po pół litra piwa jeszcze.
Ale dacie sobie radę.
Damy sobie radę.
Ale u mnie znowu zero zasięgu niestety.
Ten kabel weź tutaj.
Zrobiliśmy bardzo profesjonalną lampę.
Grzegorz, co ty pchasz?
Cyganie sprzedają na
To ja jestem prowadzącym ten program. Dziękuję i nie mam więcej pytań.
Zapraszamy.
No, witam.
Cześć.
Cześć.
Gdzie idziesz? Na paszę.
Iście na paszę, bo nikomu się nie chciało gotować. Jednakże musimy się powoli przyzwyczaić do gotowania.
Wody chyba.
Jestem dzisiaj obrażony. O. Rano chciałem spróbować dobrego chlebka, który upiekł. Kto upiekł chlebek?
Paweł.
No Paweł, nie, ty to nic nie upiekłeś. Paweł upiekł chlebek. No i wszyscy się zajadali chlebki, mówi wezmę i ja, nie? Cztery cieniutkie, jak pergamin, kromeczki sobie ukroiłem, mówię, a rano walnę śniadanko, nie? No i Gregor, tego chleba to więcej trzeba, tu kapitan jak cztery sewali dziennie na pół, to my nie wyżyjemy, nie? Mówię, o ty kurde. No dobra, jedną pergaminową mu zostawiłem, mówię, to nie będzie cztery, będą trzy.
To są te cztery cienkie.
No.
Ale to jest nic, słuchajcie, bo to dlatego Gregor chciał oszczędzić ten chleb, bo zobaczcie, on chciał Taką kanapkę chciał sobie zrobić.
spróbować chleba.
Smacznego. Weź se i moją, z dżemem, którego nie było.
Dżemem problem.
Jestem głodny, a jak głodny to zły. Kończ, kończ, bo rozwala.
Ale moment, ile tych ręczników? Jedna rolka na 2 dni, 12 rolek. 12. 31 zgrzewek. Razy 6.
Razy półtora.
Razy 1, 5.
I po pół litra piwa jeszcze, tak?
Chyba za mało.
Czyli około 20 litrów sosu, ok?
A właśnie, rosół trzeba kupić taki gotowy bulion, nie? I jeszcze będzie danie bawarskie, to wam już teraz was ostrzegam, ono jest bardzo kaloryczne.
A to golonka z piwem?
Nie wiem, czy to znacie, to są Kässpatzen. Przywiozę nawet urządzenie do robienia tych klusek.
Żartuję.
Oczywiście.
Buenos dias de la Palmas?
Buenos dias de la Palmas.
Ale o co kaman?
No nic, no tak po prostu. Jakoś musimy zacząć tego bloga, jestem tu pierwszy wytypowany, więc wszystkich witam i już bym chciał wypłynąć.
A czekaj, ale to nie ty witasz, to ja wszystkich witam. Ty tu jesteś gościem.
To ja witam naszych gości wspólnych.
A, dobra, a ty, a coś cię tam na zewnątrz denerwuje? Jakiś koleś hałasuje.
Nie, nic mnie nie denerwuje, wodziankę jakąś przyślij <laughs> ewentualnie.
O, ty, to dobre.
Tak.
Zaproszę teraz wodziankę, nie?
Wodziankę, bardzo proszę.
Co tu się dzieje?
Wiesz co, opuszczamy na chwilę małe, drobne reparatury.
Coś z żaglem?
Coś z żaglem. Jest zamontowany na sznurku, powinien być na gumie.
A, przedni lik.
Tak.
Ale dacie sobie radę?
Damy sobie radę. No chyba, że chcesz nam pomóc.
Nie, ja to jeszcze bym wam przeszkodził.
Darek, co się dzieje?
Testujemy, trzymaj.
Ale co testujemy? Kto dzwoni do kogo?
Dzwoni jacht do mnie. Jest taki lag o 10 sekund, ale działa.
Jeszcze dropa złapaliśmy. Rozłączył się. Chodźmy na górę.
Ile? Sprawdzamy połączenie z lądu.
Bez nagrania się nie liczy.
Ale kto do kogo dzwoni?
No ja dzwonię na twoją satelitarną komórkę.
Na mojego Inmarsata. Właśnie dzisiaj doładowaliśmy sobie troszeczkę abonamentu.
To jest nasz numer. Not exist. Ujęcie numer 2, połączenie z lądu.
Ale u mnie znowu zero zasięgu niestety. Spróbujemy połączyć się z telefonu satelitarnego Inmarsat na telefon komórkowy. Robimy test.
Dzwonimy, odbieram. Ale teraz jest dobre połączenie, dzięki.
Dobra, działa świetnie. A my dzwonimy. No i czas na instalację Yellow Bee Trackera, dzięki której będziecie mogli nas oglądać na stronie internetowej, jak również w aplikacji mobilnej. Jak się nazywa ta aplikacja?
yb.races.
Tak,
Na Androidzie na przykład.
jeszcze oczywiście damy linka do tego, jak to wygląda. No i starcza na bardzo długo. Taki Yellow Bee Trackerek.
Dawaj, dawaj, śmiało.
Zaczynamy od penetracji.
Penetracja. To też będzie wyraz zabroniony w drugim tygodniu. No.
Włóżę daleko, co to takie?
Mam daleko.
A bo to Kładaj.
Powstrząsnąć to lekko.
Kładaj.
To trzeba teraz jakoś chyba tutaj ze 3 razy.
Tak.
Do czynnika i do 15 minut, nie?
Powiedz
Dajesz.
A co to jest to białe?
To jest, tu będzie wynik.
To jest ten, czy jesteś w ciąży, czy nie?
No, masz tutaj takie zdjęcie i tu jest to wszystko opisane ładnie. Gdzieś ty to wlał, tu k***a.
Testu ciążowego nigdy nie
Nie lej tak.
No, tutaj wkładać.
robiłeś? Grzegorz, czy test bez emocji?
To jest bez emocji, no to no.
No ale że niby ile kreseczek?
Jedna, to jest negatywny.
Mizerna kreseczka, ale mizerna negatywna.
No bo jest zalany licznik, no. Włożyłeś to już tutaj?
Tak, już tak, pociupciałem tam w środku.
Te kropelki? Co ten słupek oznacza?
No zobacz, spokojnie, on się zaraz uspokoi. Już widzisz, już wychodzi kreseczka.
Widzisz? Jest. Ale znaczy jak T nie ma, to jest ok.
A jest kreseczka. Negatywnie pozytywny. Witaj w pokoju Big Brothera.
Witam, witam.
Słuchaj, na początku to mnie interesuje, co ty o tym Januszu. Myślisz, że Janusz da radę?
Myślę, że Janusz da radę, tak. Nie wstydzi się, więc da radę.
A będzie coś z tego, Mirka? Będzie coś, czy nie będzie?
Tak, Mirek jest super. Mirek jest super, nauczył mnie latać dronem, robił mega filmy. Tak.
A w ogóle co ty robisz w moim pokoju tutaj?
No właśnie, ja tak sobie patrzę, co tu jest.
W ogóle jest coś?
No, są płyny.
Opony?
Tu płynów. Gdzie będziesz mył tylko? Myślałem, że będziesz coś żaglować.
Nie, to jesteś u mnie w gościach, to ja pytanie zadaję, bo ty jesteś u mnie w gościach. Zachowuj się. No. Lubisz słodkie?
Tak, lubię słodkie. Walczę ze słodkim.
A.
Od 20 lat, jak kobieta.
A.
1000, to mamy jeszcze jakieś niecałe 3000.
To cienko, tak.
Ten kabel weź tutaj.
Zrobiliśmy bardzo profesjonalną lampę tricolor potrzebną do inspekcji. Chyba tylko do inspekcji.
A może przypadkiem nam się przyda takie emergency? Bo my jeszcze do tego jakiegoś kija potrzebujemy, żeby to elevation jakieś zrobić.
Tak, zrobimy to trytytką.
Ale...
Nie, opaską zaciskową, przepraszam, mieliśmy być profesjonalni.
Nie, ale mamy te majty do wejścia do wyżej.
A na razie za kija to będzie nam robić chyba szczotka.
Stara wędka jest przecież. Bo kupiliśmy nową.
O! Wszystko mamy na pokładzie. Wyobraźnia nie zna granic.
To jest to podwójne, to tak powinno być. Dołożyłem tu trytytki, że wiecie.
No i mamy ARC 2021 Las Palmas, Wyspa Gran Canaria. <clears throat> Wczoraj przyjechaliśmy, zebraliśmy się do kupy, spotkanie organizacyjne. Piękny dzień nas przywitał i od rana rozgardiasz i pełne przygotowania. Już mamy listę zakupową, pierwszą zrobioną, część poszła <clears throat> załogi na jakiś rekonesans, żeby jakieś ciuszki wspólne kupić. Ja od rana zajmuję się komunikacją. Uruchomiliśmy swój telefon satelitarny Inmarsat, to pierwsza zabaweczka. Dokupiliśmy również abonament na nasze Iridium Go, również do komunikacji satelitarnej, no i internetu, do ściągania gribów do naszego Predict Winda. Nowe AIS-moby dla załogi. No i nowość, wręczono nam testy, szybkie testy antykowidowe do użycia kiedy chcemy, bo czwartek, piątek czekają nas testy prawdziwe PCR. Dzisiaj wszyscy przeszliśmy wewnętrznie swoje testy. <clears throat> No i czekamy na tą niewiadomą czwartek, piątek. Idzie dobrze. <clears throat> Dzisiaj był zakładany fok. Grot był lekko poszyty. Jeszcze czekamy na Lazy Baga, który będziemy zakładać w tygodniu.
So exhausting.
That's the most important.
Beautiful, beautiful.
Beauty contest.
Absolutely beautiful.
Hold on.
And it's from the charger.
Yeah,
because this requires higher power.
Yeah.
Thank you for your admiration.
Oh, no, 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 no. It's going to be more than admiration. Yeah, stand there. I want a picture of that.
And it's in that tub, the radar.
It is a passive one. I will take your word on that. And the AIS you fitted to all the life jackets now?
Not yet.
You're working on it.
Working on it.
Yeah, we had to fix the light, we had to fix the
Yeah, well, everything is forgiven for the light.
<laughs>
Yeah, they're secured now. The life rafts are tied in.
Pamiętaj, żeby tratwę, żebyśmy przywiązali sznureczkiem do jakiegoś punktu na pokładzie.
You've done well. Thank you very much. Have a good evening, as I say. Thank you. Bye bye.
Nie martwię się, bo takie loty powrotne z Martyniki widzę i tak 2,5-3 tysiące gdzieś w tych granicach można wrócić.
Ale może taniej by było zostać po prostu.
Ale może taniej było zostać w sumie, bo w zasadzie to miesiąc bym tam się gdzieś przebujał na plaży i potem znowu mam tam jakieś pływanie, więc przytrzymam, no. A ten, Kasia, będziesz musiała poczekać.
Może taniej będzie, żeby Kasia przyleciała, a nie żebyś ty wracał.
Nie, nie, Kasi nie wolno rozpuszczać.
Nie wiem, czy to nagranie może zostać.
Janusz, rozpuściłbyś Kasię czy nie?
Może bym i rozpuścił, bo nawet planowałem tak, że jeżeli byśmy wcześniej dopłynęli, to namówiłbym swoją partnerkę, żeby doleciała.
Janusz to jest jednak zdrowy, Tomasz to nie jest dobry.
Poranne rozważania idą nie w tym kierunku, także oficjalną część musimy zakończyć.
No, ten, a w ogóle to się przedstaw.
Dzień dobry, Mirosław z tej strony.
O, Mirek, co ci tak dynda na szyi?
Dynda identyfikator, taki bardzo tajemniczy, umożliwiający wejście na przykład do kibla.
Ty bez tego nie wejdziesz do kibla?
Nie, niektórzy nie wchodzą, całą noc czekają.
Słuchaj, ale w ogóle co z tym Bartkiem? Co sądzisz?
Ja myślę, że on będzie więcej spał niż teraz.
A, dobra. Coś jeszcze?
Myślę, że nasz kapitan wymyślił bardzo dziwne miejsce. Zobaczcie.
A.
Teraz
Dobra, ale to ja jestem prowadzącym ten program. Dziękuję. Nie mam więcej pytań. No, trzymaj się. Cześć. Grzegorz, co ty za wędkę trzymasz?
Co za wędkę?
Grzegorz, co to za wędka jest? To jest ta wędka na te tuńczyki i te machi-machi?
To jest pokrowiec do naszego żagla.
A, przyjechał właśnie od Alicji.
Nie, z drugiej strony. Bo tu jest blokada. Z drugiej, bo trzeba wejść z tej strony i na tym się zablokować.
Słuchaj, to nie ma znaczenia, bo tutaj mam tylko ten, pochwę taką, nie? Słowo zabronione.
Grzegorz, co ty pchasz?
Pchamy w pochwy.
A, takie żeglarskie codzienne zajęcie.
Tak zwany zabroniony wyraz został użyty.
Przymocowane do... No się nie trzyma, bo źle zrobiłem.
To ma być gdzieś tutaj. Gdzie ja tu...
Dużo rzeczy zrobiłem.
Coś tutaj będziemy montowali z tym razem.
Zobaczcie, tak to ma być. Na tym łuczniku to montujecie.
A mi jakoś wyszło w drugą stronę.
To owijasz dookoła. Pyk. I to się samo zaciąga teraz. O. Tu dociągasz i teraz jest ok. Tu się nie cofnie, więc rozerwanie kamizelki spowoduje wyrwanie tego.
Bo to robisz po to, żeby ci nie odpłynął od ciebie.
No ale to tak.
Dobra, dzięki.
Janusz, powiedz mi, co się dzieje.
Otwieramy szynkę.
Szynkę trzeba otwierać?
Tak, będziemy ją montować na stojaku, obrabiać ją z tłuszczyku.
To jest butelka wina.
Noże, proszę.
Profesjonalny.
Nóż i
Już się dzieje.
Takie noże cyganie sprzedają na parkingu.
Dwóch Polaków po burtach stanie, nikt nie podejdzie. Takie maczugi jak wystawisz. No, tym to się można dygnąć, co?
Tym bębkiem?
Nie no, jakąkolwiek, która tu stoi, zobacz.
Czekaj, czekaj.
Każda, ale każda stąd już jest warta, kurde, dygnięcia się, nie? I nawet te timery, wiesz, już robią wrażenie, nie? Tak, to się ściga? Aha.
To troszkę płynie chyba, nie?
Tak, to troszkę płynie, ale to szersze jak wyższe.
To oni w innej kategorii, to oni jakiś tam racing mają.
Mają jakiś racing.
Tu masz.
Ale zobacz, jaka ta piękna. O Jezus Maria, jaki wielki. Ale wielki.
Testujemy, czy będziemy mogli złapać tuńczyka.
Zajebiste pączki będą.
Pocałuj tam mnie w dupę <laughs> z takimi testami.
Ją można było palcami wyjąć, a teraz jest taka.
Wymyśliliśmy sobie konkurs na zachętę.